Wykonuje jakieś zadanie.
A pan Olszański, aktor Olszański?
No, ja go nawet znam, <laughs> wie pan, osobiście.
Niedawno się dowiedziałem, że on aktorem jest.
Tak, tak, on jest aktorem.
Mhm.
No i on chyba też lubi happeningi urządzać. W ogóle tak się tam ubiera się w taki quasi, znaczy nie quasi, mundur taki, chodzi w mundurze.
To.
No, każdy jakiś tam jest i on jest taki. I teraz reakcje są takie, że się władze wahają. Czy ich zrobić im sprawę sądową, ich wsadzić do kryminału, czy ich skierować do psychiatryka. Bo to rzeczywiście tak na pograniczu rejonów psychiatrycznych się tam kształtuje.
Dobrze, zostawmy już ten temat. Dziękuję bardzo, panie redaktorze, za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Do państwa.